Emanuela Orlandi była piętnastoletnią dziewczyną, która zniknęła w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku w Rzymie, w samym sercu Włoch. Jej tajemnicza i wciąż nierozwiązana sprawa stała się jednym z najbardziej intrygujących przypadków zniknięć w historii współczesnej kryminalistyki. Choć minęły dekady, wciąż pojawiają się nowe hipotezy, a każdy nowy trop tylko pogłębia tajemnicę jej zaginięcia. Emanuela pochodziła z katolickiej rodziny. W dniu dwudziestego drugiego czerwca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku, po lekcjach muzyki, wsiadła do autobusu, który miał ją zabrać do domu. Jednak nigdy nie dotarła na miejsce. Ostatni raz widziano ją, gdy wysiadała z autobusu w pobliżu centrum miasta. Nikt nie wiedział, co się stało. Jej rodzina, zrozpaczona, natychmiast zgłosiła sprawę na policję, rozpoczynając tym samym wielką akcję poszukiwawczą. Od samego początku sprawa przyciągnęła uwagę mediów, które zaczęły spekulować o możliwych przyczynach zaginięcia.